Każdy początkujący trader powinien zacząć od zdobycia solidnej wiedzy w kilku kluczowych obszarach, a są nimi według mnie psychologia. I dzieje się tak, ponieważ nasz mózg ma tendencję do upraszczania. Wow, to może być najmądrzejsze wideo, jakie zrobiłam. Ja wiem, że fajnie jest oglądać bogów tradingu, którzy wożą się Lamborghini i nie muszą podbijać karty na zakładzie o szóstej trzydzieści, a to z kolei prowadzi do zachowań, takich jak zamykanie pozycji z zyskiem zbyt wcześnie, aby uchwycić przyjemność sukcesu, lub trzymanie pozycji stratnej zbyt długo w nadziei, że strata zostanie odrobiona, co pozwoli uniknąć bólu jej realizacji. Cześć traderki i traderzy! Wraz z rozwojem internetu i rosnącą popularnością edukacji finansowej coraz więcej osób próbuje swoich sił w tradingu. Podobno w ciągu ostatnich czterech pięciu lat liczba traderów wzrosła aż czterokrotnie. Niestety według raportu K N F dotyczącego rynku Forex za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok aż siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent uczestników rynku regularnie ponosi straty. Dodatkowo istnieje taka niepisana zasada, że dziewięćdziesiąt procent traderów traci dziewięćdziesiąt procent swojego kapitału w ciągu pierwszych dziewięćdziesięciu dni. Dlaczego większość traderów traci? Jakie błędy popełniają i co musisz wiedzieć, zanim zaczniesz trading na poważnie? O tym w dzisiejszym materiale. Let's go! Moje mądrzenie się ma wyłącznie charakter edukacyjny i stanowi moje prywatne zdanie. Nie jest to porada inwestycyjna ani rekomendacja do podejmowania decyzji finansowych. Handel wiąże się z ryzykiem. I powiem Wam, że ten film to dokładnie ten rodzaj treści, który sama chciałabym zobaczyć na początku swojej tradingowej drogi. Pełen przestróg, ale też wskazówek, które mogą pomóc tak naprawdę lepiej przygotować się do tego wymagającego świata. Przy czym oczywiście muszę podkreślić, że jest to moje spojrzenie na naukę tradingu, bo jak wiecie, co trader to opinia. I myślę, że warto zacząć ten film od tego, że powiem Wam, że to jestem ja, to jesteś Ty, to jest Twój kolega, który też ogląda ten film, to jest koleżanka, która ogląda ten film, to jest jakiś kryptoinfluencer, drugi, trzeci, czwarty. To jesteśmy my. My, detaliczni traderzy, jesteśmy jak takie małe rybki w oceanie pełnym wielorybów. I w tej rzeczywistości stanowimy raczej plankton niż drapieżniki, co oznacza, że nasz sukces zależy od odpowiednio dobranej strategii. A dlaczego tak mówię? No bo kiedy patrzymy na wykres, to musimy zdawać sobie sprawę, że na ten sam wykres patrzą takie o, rekiny. Czyli osoby z większym doświadczeniem, osoby z doktoratami ze statystyki, osoby z lepszymi narzędziami, z większą ilością pieniędzy i świeższymi informacjami, czasem nawet takimi niedostępnymi publicznie, które przewyższają to, czym dysponuje przeciętny trader z ulicy, typu ja czy ty. Dlatego kluczowe jest, by podejść do tradingu z pokorą i dobrze przemyślanym planem. Niestety większość aspirujących traderów nawet nie zdaje sobie sprawy, że wybierając trading jako biznes, nie wkraczamy jedynie na giełdę, wiecie, z graficznym wykresem cenowym, a wkraczamy do świata finansów. Świata, w którym od samego początku znajdujemy się w skrajnie niekorzystnej pozycji. I walcząc z większymi od siebie na tym rynku, rekinami i wielorybami, nie mamy szans. Dlatego według mnie najlepiej nie kopać się z nimi, tylko usiąść sobie im na grzbiecie i przyłączyć się do ruchów, które generują. Jednak pierwszy problem polega na tym, że wchodzimy na ten świat bez mentalnego przygotowania. Wkraczamy do branży zaprojektowanej tak, aby czerpać zyski z naszych słabości, z naszej ignorancji, niecierpliwości, chciwości, strachu i euforii. A drugi problem jest taki, że istnieje ogromna liczba instrumentów, narzędzi, rynków, coinów i strategii, jakby tak wiele sposobów zarabiania pieniędzy, że o niektórych nawet nie mamy pojęcia. I to często prowadzi początkujących do podejmowania decyzji z lenistwa lub braku wiedzy, wybierając pierwszą, najłatwiej dostępną opcję, którą podsuwa nam internet. Zwykle jest to trade albo inwestycja w jakiegoś przypadkowego coina zobaczonego na YouTubie lub kupienie bitcoina na szczycie, bo kolega powiedział, że urośnie, lub zapisanie się do grupy sygnałowej, w której mądrzejsi traderzy powiedzą dokładnie, kiedy wejść i kiedy wyjść. I nie mówcie mi, że tak nie jest, ok? Ja wiem, że wy wiecie, że oni wiedzą, że tak jest. Następnie początkujący racjonalizują sobie tę decyzję, a po chwili ją realizują. I są w stanie poświęcić środki, na które pracowali miesiąc, dwa czy nawet pół roku. Dlaczego? Bo bariera wejścia na rynek, zwłaszcza na rynek kryptowalut, jest praktycznie zerowa. Dzisiaj każdy może tradować, wystarczy założyć konto na giełdzie i wpłacić dziesięć, pięćdziesiąt czy sto dolarów. Także wejście do tego oceanu jest banalnie proste, ale utrzymanie się na jego powierzchni i wyjście z zyskiem z tego wszystkiego to już jest prawdziwe wyzwanie. Dlatego mówi się, że rynki finansowe to swego rodzaju szachy pięć D, to nieustanne pole bitwy, w którym uczestniczą boty, giełdy, brokerzy, duże instytucje, fundusze hedgingowe, banki, fundusze emerytalne, fundusze rodzinne i wiele, wiele innych podmiotów, których w sumie zbiorczo możemy nazwać big money. To więc jest nieustanna wojna między ludźmi z niewyobrażalnymi ilościami pieniędzy, ale my, traderzy detaliczni, z jakiegoś powodu, z naszej perspektywy myślimy, że grupa sygnałowa za sto dolarów lub filmik pod tytułem Prosta strategia na pięćset dolarów dziennie da nam zarobić. Według mnie zamiast już na samym początku marnować czas na szukanie tego jednego złotego indykatora lub tej jednej najlepszej strategii, każdy początkujący trader powinien zacząć od zdobycia solidnej wiedzy w kilku kluczowych obszarach. A są nimi według mnie psychologia, w tym samoregulacja emocjonalna, heurystyki i błędy poznawcze, ogólna wiedza o rynku, w tym płynność, prawo popytu i podaży, teoria aukcji, statystyka i krzywa dochodowości, I dopiero znalezienie przewagi rynkowej, czyli nauczenie się jakiejś zyskownej strategii lub opracowanie własnej. A dlaczego strategię umieściłam na ostatnim miejscu? Ponieważ jest taki słynny cytat, że można opublikować zasady zyskownej strategii tradingowej w gazecie, a i tak nikt ich nie będzie przestrzegał. Ten cytat przypisuje się Richardowi Dennisowi, legendarnemu traderowi i współtwórcy eksperymentu z żółwiami, może kojarzycie. W każdym razie Dennis w ten sposób podkreślał, że sukces w tradingu nie zależy wyłącznie od posiadania dobrej strategii, ale od dyscypliny, psychologii i zdolności do konsekwentnego trzymania się zasad, co jest w zasadzie największym wyzwaniem dla większości ludzi. I ja również uważam, że sama strategia to tylko narzędzie, a klucz do sukcesu leży w sposobie, jaki trader ją stosuje. Także tak, strategia jest ważna, ale nie fiksujcie się tylko na niej na samym początku. Trading wymaga analitycznego myślenia i strategicznego podejścia, więc dobrze nauczyć się patrzeć na rynki z perspektywy danych i logiki, a nie emocji. Swoich emocji oczywiście, bo możemy analizować sentyment i badać empirycznie emocje innych uczestników rynku i to też jest jakaś dana, ale bardziej tutaj chodzi o nasze emocje. Dzisiaj więc opowiem Wam o nauce tradingu bardziej od strony mentalnej i z moich obserwacji wynika, że większość początkujących traderów działa w ten sposób. Informacje, emocje, decyzje. Czyli traderzy dostają jakąś informację z rynku, być może jest to informacja o stopach procentowych, tweet Elona Muska, być może jakieś wideo kryptoinfluencera lub przecięcie się średnich kroczących i ta dana wywołuje w nich emocję tak silną, zazwyczaj jest to entuzjazm lub strach, że podejmują decyzję o zakupie lub sprzedaży albo o wejściu w longa lub shorta. I tak to przebiega. Dlatego według mnie, aby podejmować lepsze decyzje w tradingu, musimy się skupić na dwóch filarach. Informacjach i emocjach. Wow, to może być najmądrzejsze wideo, jakie zrobiłam. Ok, po pierwsze musimy zacząć zdobywać, selekcjonować i analizować dobre informacje. Do podejmowania decyzji w tradingu potrzebujemy danych. Twardych danych, nie es em es-a od kumpla, że wydaje mu się, że pójdzie w górę, ok? Na przykład potrzebujemy statystyk z przeszłości, danych na temat tego, co się działo miesiąc, tydzień czy dzień temu na rynku, a także co się dzieje w chwili teraz, gdy chcemy nacisnąć przycisk kup lub sprzedaj. Musimy nauczyć się samemu, podkreślam, samemu zbierać i analizować dane i w konsekwencji podejmować decyzje na ich podstawie. Musimy więc nauczyć się ufać sobie, podejmować decyzje i brać za nie pełną odpowiedzialność. Musimy sami nauczyć się kalkulować ryzyko, motywować i dyscyplinować po porażce. No i po drugie, kluczowe jest w końcu zrozumienie swoich emocji. Musimy nauczyć się więc rozpoznawać, jakie uczucia nam towarzyszą, gdy wchodzimy na rynek, dlaczego się pojawiają oraz wypracować odpowiednie narzędzia do radzenia sobie z nimi.
I chodzi tutaj o to, aby świadomie zarządzać sobą i swoimi reakcjami na pojawiające się emocje, zamiast pozwalać im przejmować kontrolę nad naszymi decyzjami w tradingu. A więc najwięcej pracy podczas nauki tradingu musisz zrobić ty, traderze lub traderko. I ja wiem, jak to brzmi, wiem, że to jest ciężkie i wielopoziomowe i ogólnie to wolelibyście przeczytać jedną książkę i wiedzieć wszystko, ale tak nie będzie, więc nawet tego nie oczekujcie. I ten film jest specjalnie zrobiony w gorzkim tonie, żeby przedstawić Wam, z czym naprawdę się mierzycie, bo ja wiem, że fajnie jest oglądać bogów tradingu, którzy wożą się Lamborghini i nie muszą podbijać karty na zakładzie o szóstej trzydzieści. I wiem też, że fajnie jest mieć przekonanie w głowie, że będziecie w stanie codziennie zarabiać sto dolarów i rzucicie etat i staniecie się wolnymi gołąbkami fruwającym po niebieskim niebie, ale tak nie będzie, więc czas zejść na ziemię. Czas, żebyście zrozumieli, że obejrzenie jednego filmu, zapisanie się do grupy sygnałowej lub jęcie z palca na chybił trafił longa all in nie są drogą na skróty. I na początku wiele osób wierzy, że istnieje jakaś tajemnicza metoda, jakiś złoty graal, który pozwoli szybko i łatwo zarobić duże pieniądze bez podejmowania dużego ryzyka. Jednak prędzej czy później każdy dochodzi do tego samego wniosku, że taka metoda po prostu nie istnieje. Przynajmniej dla nas, detalicznych traderów. Ale możecie się zapytać, dlaczego każdy, kto wchodzi na rynek, popełnia te same błędy. I to jest ciekawe. I o tym wiele razy mówił wybitny trader Tom Hougaard i na swoich warsztatach, i w darmowych materiałach na YouTubie, więc możecie sprawdzić, że ludzki umysł ma tendencję do tego, by dążyć do przyjemności i unikać bólu. Oraz by podejmować jak najmniejsze wysiłki i jak najszybciej osiągać rezultaty. I ta zasada maksymalizacji przyjemności i minimalizacji bólu jest udokumentowana w ekonomii jako tak zwany rachunek szczęśliwości, czyli naturalna tendencja ludzi do poszukiwania przyjemności i unikania bólu. Jednym z pionierów tej teorii był Jeremy Bentham, który w ramach utilitaryzmu wskazywał, że ludzie podejmują działania w oparciu o bilans przyjemności i cierpienia. Natomiast bardziej psychologiczne ujęcie nadał temu Daniel Kahneman w koncepcji ludzkiej skłonności do unikania wysiłku. I w swojej książce Pułapki myślenia o myśleniu szybkim i wolnym opisuje on, jak ludzki umysł preferuje łatwe i szybkie rozwiązania, które wymagają minimalnego wysiłku poznawczego. A chodzi o to, że ludzie często wybierają takie mentalne skróty, tak zwane heurystyki, które mogą prowadzić do uproszczonych, ale nie zawsze trafnych decyzji. Natomiast oprócz tego szybkiego myślenia mamy jeszcze myślenie wolne, które jest bardziej racjonalne i analityczne, ale niestety wymaga od nas większego wysiłku. Z kolei badania z dziedziny ekonomii behawioralnej prowadzone przez Richarda Thalera pokazują, że ludzie są nieproporcjonalnie bardziej wrażliwi na straty niż na zyski. To sprawia, że skłonni są podejmować bardziej ryzykowne działania, aby tylko uniknąć bólu i straty. Jednocześnie poszukując natychmiastowej gratyfikacji w formie zysków. I to jest bardzo ciekawe, bo Richard Thaler w swojej pracy rozwinął koncepcję teorii perspektywy Kahnemana i Twerskiego, szczególnie właśnie w obszarze zachowań inwestorów i decyzji finansowych. I używał on ich teorii jako podstawy do badania, jak ludzie podejmują decyzje w rzeczywistych warunkach rynkowych. No więc według teorii perspektywy ludzie odczuwają stratę znacznie boleśniej niż odczuwają przyjemność zrównoważonego zysku. A to z kolei prowadzi do zachowań, takich jak zamykanie pozycji z zyskiem zbyt wcześnie, aby uchwycić przyjemność sukcesu, lub trzymanie pozycji stratnej zbyt długo w nadziei, że strata zostanie odrobiona, co pozwoli uniknąć bólu jej realizacji. Kolejnym czynnikiem jest strach przed stratą, który jest jednym z najważniejszych czynników wpływających na nieudane decyzje w tradingu. I właśnie dlatego też początkujący traderzy często zamykają zyskujące pozycje zbyt wcześnie, aby szybko zabezpieczyć przyjemność z wygranej, nawet jeśli rynek nadal ma potencjał do wzrostu. Thaler zauważył, że ludzie tworzą mentalne konta, na których segregują swoje zyski i straty. A to może prowadzić z kolei do irracjonalnych decyzji, takich jak próby odrobienia strat w ramach konkretnego trade'u, zamiast patrzenia na całokształt portfela i ryzyka. Thaler podkreślał też, że rynki nie zawsze są efektywne, ponieważ ludzie na tych rynkach działają pod wpływem emocji, takich jak strach czy chciwość, co jest totalnie sprzeczne z klasyczną teorią ekonomii. Także widzicie, że jako ludzie jesteśmy, można powiedzieć, tak zaprogramowani, że dążymy do najlepszego wyniku przy najmniejszym wysiłku. Chcemy schudnąć, ale szybko i bez ćwiczeń na siłowni. Chcemy zarabiać z tradingu, ale nie chce nam się spisywać swoich trade'ów, analizować danych i wyciągać z nich wniosków. Wolimy znaleźć indykator, grupę sygnałową lub influencera, który nam powie kup teraz, sprzedaj teraz. Ale to tak nie działa. I im prędzej to zrozumiecie, tym lepiej dla Was. Także praca nad sobą, nad zrozumieniem swojego zachowania na rynku i znalezienie źródeł potencjalnych problemów Was nie ominie. Jeżeli oczywiście myślicie o tradingu na poważnie. I tutaj warto powiedzieć, że skala danego problemu dla każdego z nas może być inna. Osoba A może mieć większy problem ze strachem przed stratą. Osoba B może mieć większy problem z zamykaniem pozycji zbyt wcześnie. Osoba C może rozpracować swoje problemy w dwa miesiące, a osoba D w trzy lata. Także u każdego z nas ta praca nad sobą może wyglądać inaczej. Ale co oprócz tego? Oprócz tego, moim zdaniem, początkujący traderzy powinni wyzbyć się myślenia o pieniądzach. I mówię to z własnego doświadczenia. Dlatego też między innymi nie pokazuję Wam, ile zarobiłam czy straciłam w jednym tradzie, a wolę skupić się na procentach ruchu ceny i konkretnym ryzyku na jeden trade. Bo tak naprawdę dolary nie mają znaczenia, ale wykon strategii. Dolary są tylko efektem ubocznym trzymania się swojego planu. Dolary przychodzą, gdy skupiamy się na procesie, a nie na tym, że dzisiaj mamy wytradować dniówkę. I sorry, ale ja zbyt długo patrzyłam na trading jak na pracę na etacie.
Że wiecie, za jeden dzień należy mi się sto dolarów. To jest kompletny bullshit, który tylko niepotrzebnie generuje wysokie oczekiwania co do dnia tradingowego. I zbyt wiele obrazków naoglądałam się na trading floorze, gdy wiecie, trader zarobił dwieście dziewięćdziesiąt dolarów i chciał zrobić jeszcze jeden trade, żeby było równo trzysta, no to zgadnijcie, co się stało z tą sumą dwieście dziewięćdziesiąt. Tak, dokładnie. Dlatego nie powinniśmy pozwolić na to, aby oczekiwania czy emocje takie jak chciwość kierowały naszymi decyzjami. Powinniśmy raczej skupić się na tym, żeby być zimnym i zdyscyplinowanym egzekutorem swojego planu bazującego na danych. Mogą to być przeszłe wyniki lub aktualne dane rynkowe, ale muszą być konkretne i jednoznaczne dla tradera, bo nie może być tak, że pojawia się sygnał, my wchodzimy w longa, a potem po zastanowieniu jednak widzimy tam shorta. Tak nie może być. Dane muszą być albo wnioski z tych danych muszą być zero-jedynkowe. I to mnie właśnie wkurza w tej niskiej jakości kursach, które sprzedają influencerzy. Kiedy, wiecie, sprzedają strategie, które nie są jednoznaczne, które każdy z Was może interpretować inaczej. Dlatego, że w takim środowisku taki influencer czy mentor zawsze może powiedzieć, że Wy coś źle zrozumieliście, podczas gdy strategia jest rozmyta lub jej wytłumaczenie jest po prostu dziadowe. Dlatego muszę Wam zwrócić na to uwagę w tym filmie, bo zbyt wiele wiadomości dostaję od Was z taką bezsilnością po prostu, że coś kupiliście za kilka tysięcy złotych i w zasadzie nadal nie wiecie, jak tego używać i kasa poszła w błoto. Dobra, ale wróćmy do tematu. Trading bardziej niż jakikolwiek inny biznes wymaga specjalnego podejścia. Chyba nie muszę mówić, że jako traderzy nie przyczyniamy się do tego, żeby świat był lepszy, bo no wiecie, nie sprzedajemy żadnego produktu, nie wykonujemy usługi dla społeczeństwa, więc umówmy się, jesteśmy tutaj dla zysku, ale to, że jesteśmy tutaj dla zysku, nie jest takie oczywiste, bo rynek generuje emocje w nas, dopaminę, może sprawić, że w sekundę poczujemy się lepiej dzięki przypływowi gotówki. I ostrzegam Was przed tym uczuciem, bo pojawia się ono również u osób uprawiających hazard i to uczucie jest bardzo elektryzujące. Chcemy do niego powracać, chcemy powracać do tego uczucia, ponieważ, jak wspomniałam wyżej, jako ludzie dążymy do szybkiej przyjemności, prawda? Więc warto przypominać sobie, że jesteśmy tu, by zarabiać w długim terminie. Jesteśmy tutaj dla zysku, nie dla emocji, nie dla poprawy humoru, nie żeby poczuć adrenalinę. Jeśli ktoś z Was lubi adrenalinę, to polecam skok na bungee, którego ja już nigdy w życiu nie wykonam, bo jest to absolutnie przerażające przeżycie. W każdym razie, jeżeli szukacie adrenaliny, to nie na rynku. Giełda to nie jest miejsce na rozrywkę.
tylko na biznes. Także widzicie, z jednej strony jesteśmy tu dla pieniędzy, ale z drugiej strony, tak jak Wam mówiłam, nie powinniśmy się na tych pieniądzach fiksować. I dlatego uważam, że nie możemy sobie obrać tego jako główny cel, bo po prostu wtedy zafiksujemy się na dolarach, a nie o to chodzi. Jako traderzy jesteśmy analitykami, którzy bazują na prawdopodobieństwie kolejnego ruchu na rynku. Każdy zarabiający trader zbiera dane, a potem działa według założonego i przetestowanego planu. Ok, kolejny problem to to, że początkujący traderzy często wpadają w pułapkę myślenia, że po obejrzeniu jednego filmu na YouTubie mają już pełną wiedzę i wszystko rozumieją. I dzieje się tak, ponieważ nasz mózg ma tendencję do upraszczania. Więc jeśli nie mamy wiedzy w danym temacie, ale dowiemy się jednego fragmentu informacji, to zaczynamy błędnie zakładać, że wiemy znacznie więcej niż faktycznie. I to zjawisko znane jest jako efekt Dunninga-Krugera i odnosi się do mechanizmu psychologicznego, w którym osoby posiadające ograniczoną wiedzę lub umiejętności w danej dziedzinie mają tendencję do znacznego przeceniania swoich kompetencji. I wynika to z faktu, że brak wystarczającej wiedzy uniemożliwia im dostrzeżenie własnych braków i ocenienie poziomu swojej niewiedzy. Efekt ten został opisany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez psychologów Davida Dunninga i Justina Krugera, którzy wykazali, że im mniej ktoś wie, tym bardziej jest skłonny uważać się za eksperta. To dlatego początkujący często od razu czują się pewni siebie, zanim rzeczywiście zrozumieją, jak skomplikowany jest świat tradingu. I najśmieszniejsze jest to, że to zjawisko działa również w drugą stronę, że im więcej wiedzy zdobywamy w dziedzinie tradingu, tym częściej zaczynamy cytować Sokratesa, że wiem, że nic nie wiem. I dzieje się tak dlatego, że osoby wykwalifikowane mają tendencję do niedoceniania swoich umiejętności, często dostrzegając, jak wiele muszą się jeszcze nauczyć. Kolejny temat to boty. Większość początkujących traderów nie zdaje sobie sprawy, że na rynku funkcjonują boty handlowe zaprojektowane do realizacji różnych zadań. Na przykład na zlecenie funduszu emerytalnego mogą one kupować określone aktywa, takie jak bitcoin, w ustalonej ilości przez określony czas. Albo na przykład na zlecenie projektu kryptowalutowego mogą wspierać wprowadzanie nowego coina na giełdę, manipulując jednocześnie jego ceną po to, by osiągnął konkretny zaplanowany poziom cenowy. Lub takie boty na zlecenie giełdy mogą po prostu dostarczać płynność na rynek. I tutaj należy poznać definicję market makingu. Market makerzy to uczestnicy rynku, można powiedzieć wyspecjalizowane firmy, które korzystają z botów, aby utrzymywać płynność na rynkach poprzez ustawianie wielu, wielu zleceń kupna i sprzedaży w książce zleceń.
co pozwala stabilizować ceny i zapewniać ciągłość handlu. I dlaczego o botach mówię? Dlatego, że nie mamy szans jako detaliczni traderzy w starciu z dużymi algorytmami. A początkujący też mogą nie zdawać sobie sprawy, że trading nie polega na przepychaniu swojego scenariusza, tylko na obraniu planu i ewentualnie jego modyfikacji, gdy kondycja rynku się zmienia. Bo rynku nie obchodzi, że mieliśmy pięć stop lossów pod rząd i teraz to już na pewno musimy iść w górę. I tu jest kolejna rzecz, bo niektórzy traderzy po trzech stratach pod rząd porzucają totalnie swoją strategię, bo wydaje im się, że już przestała działać. I wiem, ja też przez to przebrnęłam, tymczasem trzeba sobie uzmysłowić, że straty to po prostu część statystyki i nie da się ich uniknąć. A dwa, trzy stopy pod rząd nie oznaczają automatycznie, że strategia nie działa. Natomiast przeskakując z jednej strategii do drugiej, tracimy czas i frustrujemy się, a na końcu żadnej strategii nie mamy opracowanej w stu procentach. W skrajnych przypadkach frustracja na ten cały proces jest tak wielka, że jesteś w stanie postawić wszystko na jedną kartę. Wszystko na ten jeden trade, byleby tylko dostać sygnał od losu, że powinieneś dalej w to brnąć. I zgadnijcie, co zazwyczaj się wtedy dzieje. Tak, przegrywasz i rezygnujesz, a potem wyładowujesz swoją frustrację na bliskich, rodzinie, współpracownikach lub w komentarzach na YouTubie. Przysięgam Wam, że każdy początkujący trader przechodzi przez któryś z wymienionych przeze mnie problemów. Każdy. Więc nie jesteście sami. To jest, jakby nie patrzeć, jakiś plus. Jednak bez poświęcenia czasu na zdobywanie wiedzy, doświadczenia i prawdopodobnie również pieniędzy, daleko się nie zajdzie. Nauka tradingu to proces, który można porównać do nauki śpiewu i budowania kariery muzycznej. Nawet gdyby za sprawą magicznej różdżki w jeden dzień nauczyć się śpiewać i wyprzedać cały stadion narodowy, to wyjście na tak dużą scenę bez doświadczenia i przygotowania mogłoby skończyć się porażką. Dlaczego? No bo presja i stres byłyby tak ogromne, że moglibyście nie zaśpiewać ani jednej nuty. I podobnie jest w tradingu. To proces, który wymaga czasu, konsekwencji i cierpliwego stawiania małych kroków. Na początku poświęcamy więc wiele godzin na naukę i praktykę. Pierwszym etapem jest poznanie środowiska, często zaczynając od konta demo. I to można porównać do ćwiczenia śpiewu w domu, gdzie można popełniać błędy bez większych konsekwencji. Kolejnym krokiem jest budowanie i testowanie strategii, a kiedy pojawiają się pierwsze pozytywne wyniki, przechodzimy do handlu na małym kapitale. I to przypomina występy w małych pubach za darmo, gdzie można doskonalić swoje umiejętności bez ryzyka fałszowania na dużej scenie. I potem z biegiem czasu, gdy rozwiązujemy problemy i zdobywamy doświadczenie, możemy stopniowo zwiększać kapitał zaangażowany w trading, co można przyrównać do przechodzenia na coraz większe sceny, aż w końcu wiecie, gramy na stadionach, bo dopiero wtedy nasze doświadczenie, psychika i narzędzia są na tyle zaawansowane, by radzić sobie z presją i wyzwaniami, jakie niesie za sobą trading dużym kapitałem. I moim zdaniem tu nie ma drogi na skróty. Mam nadzieję, że sama świadomość tych najczęstszych błędów i pułapek myślenia w tradingu była dla Was pomocna. W przyszłych materiałach mam nadzieję, że będziemy sobie omawiać, jak można rozwiązywać te poszczególne mentalne problemy. Ale jeśli dzisiaj Wam jeszcze mało, to na moim Linktree są też dedykowane ćwiczenia do pracy z emocjami w tradingu, także zapraszam też tam. A jeśli chcecie więcej takich materiałów, to dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, żeby ten film się poniósł dalej. A ja już uciekam, więc niech zyski będą z Wami. Pa!